Widzowie, tam jest baza pijaków, o gdzieś tam właśnie.
Jak
I tam idziemy.
w tej dziurze.
Tam w tej dziurze. A my idziemy sobie tędy, żeby wejść do niej normalnie. Dobra, pomniejszymy trochę ekran, bo się wszystko zlewa. I idziemy. Zobaczymy, czy natrafimy na pijaka, czy tylko puste butelki po różnych rzeczach.
To na przykład
Wiecie, bo ta baza pijaków to taka dziwna, bo jest tam alkohol.
cokolwiek.
To nie są też, wiesz, to widzowie, to, to nie jest w ogóle ten, to nie jest, to nie jest jak żul spod żabki, który se kupuje i pije pod żabką.
Pepsi, Coca-Cola.
Tylko to jest taka ukryta baza, do której kiedyś baliśmy się wchodzić. Kiedyś nas pijacy przyłapali na tym terenie. O, tam gdzieś. Yy, więc ostry przypał. Jak raz czy drugi weszliśmy i nikogo nie było, słyszę kogoś głosy. Wiecie, i to jest coś takiego, że jak zobaczymy jakiegoś człowieczka tam w tej bazie, tam jest ta baza, to my spidlamy.
Tym drzewem.
Pokazać wam, że ktoś tam idzie. O Jezu, spidlamy. Szybko. Zademonstrowałam tam.
No właśnie. Jak kogoś widzimy, to
A więc...
po prostu ja wiem.
No. A więc pokażemy wam za chwilę, jak wygląda ta baza pijaków. Poczekajcie. Widzowie, niestety tam jest ta baza pijaków, ale zobaczcie, jak to jest obrośnięte. My tam nie, nie zdołamy.
Był?
Szybko, szybko.
Tak.
To jest właśnie coś takiego. My spidlamy po prostu. No. Ahem. No i to było strasznie porośnięte. To pa, pa!